Gryfu, gram w RPG, w które ty już grałeś. A, no. Bardzo im rozjebałem, kurwa, chatę. I tak to sorka, guys. A spierdalać ode mnie. Walczę. O już.
Chodź do łazienki.
Kurka.
O kurwa.
Laska postanowiła wyrazić swoją dogłębną wdzięczność za to, że uratowałeś jej dupę.
Wyszłam tylko na godzinę.
Zamknij się. Sprawdziłaś jej puls?
Ona nie żyje.
Jak to tego...
Nie wiem, mówiła. A gdy...
Miał...
Powinnam była...
Chciałaś jej... Skoro postanowiła... Musimy...
Nie chcę przenieść...
To dużo.
Nie wiem, czy powinniśmy...
Dla nich to tylko kolejne. Chcę dać jej jako...
A pierdolę. Samobuja strzeliła i chuj.
Chcę zgłosić wypadek śmiertelny. Northside Jackson Street.
Wiele wysiłku, żeby ją znaleźć i w ogóle, żeby totalnie się z nią.
Ale nie ma zagrożenia. To samobójstwo. Nie żyje. Nie wiem. Macie przyjechać dziś, ona nie żyje. Nie. Zgon nie został stwierdzony przez traumat. Gdyby miała kartę traumy, to bym do was nie dzwoniła. Kurwa. Skoro nie chce wam się ruszyć dupy, to może ja się ruszę i rozpierdolę wam posterunek. <laughs> Może teraz przyjedziecie, żeby mnie zwinąć? Bardzo dobrze. Gówno mnie obchodzi powód. Niedługo tu będą. Proponowali mi, żebym ją potrzymała w lodzie do jutra. Wyobrażasz sobie?
I tak zaskakująco łagodnie z nimi rozmawiałaś. Ode mnie nasłuchaliby się pewnie dużo gorszych rzeczy.
To przykro, no i...
Ubiorę ją. Chcę, żeby wyglądała jak człowiek, a nie jak ciało. Poczekaj na zewnątrz. Zamknij drzwi. Proszę.
Byłem pewien, że to jest tam jest. Czemu ja zacząłem palić papieros? Ja paliłem szlugi.
Dasz mi papierosa?
Nie wiedziałem, że palisz.
Rzuciłam lata temu, ale teraz po prostu muszę poczuć dym w płucach. Daj mi papierosa, proszę.
Proszę.
To jej papierośnica.
Chcesz ją z powrotem?
Zatrzymaj ją, skoro ci się podoba.
Ale nie palę.
Myślę, że to dobrze, że akurat ty ją masz. Kurwa, Ivy. Zawiodłam ją. Myślałam, że muszę dać jej przestrzeń i czas, że sama się pozbiera.
Trzymaj się, Judy. Nie ma co się załamywać.
Wiesz co, posiedźmy może chwilę w ciszy. Pamiętasz, jak Fingers powiedział, że Ivy była u niego 4 dni?
No, tak powiedział.
Od Toma dowiedziałam się później, że zniknęła z chmur dokładnie na tydzień przed twoim przyjściem. To mi nie dawało spokoju. Zastanawiałam się, co się stało z tymi brakującymi 3 dniami. Poszperałam trochę w jej braindance'ach i trafiłam na Woodmana. On ją przetrzymywał, wykorzystywał, robił z nią straszne rzeczy. A jak mu się znudziła, sprzedał ją.
Co z nią?
Widziałam.
Czekaj.
Sprawdziłam jeszcze raz te uszkodzone. W końcu natrafiłam na coś w rodzaju echa mojej...
No to...
Nie. Może później przywoł... Może jej wszczep pracował, gdy była... Może to...
Nie sądziłem, że ten człowiek jest aż...
On się dobrze maskuje. Ja go znam. A też nie sądziłam, że coś takiego ma we łbie.
Ty, jedziemy go odjebać.
Muszę coś z tym zrobić.
W sensie...
Jeszcze nie wiem. Zadzwonię do Suzy. A...
Na pewno...
Nie.
Zadzwoń, gdybyś czegoś potrzebowała.
Mocne gówno. Jak poczujesz się gorzej w życiu, to będziesz szukał pomocy, a nim będziesz miał tak drastyczne kroki.
Kłopoty! Co za gówniany dzień! Związać go ogniem!
To jest dzień, czy nie? A, jest czwarta. To jeszcze nie być, nie wiem. To już dzień.
No dalej, kochana.
Claire?
Pod samochodem!
Cześć, Claire. Niezłe cacko.
Widzę, że znasz się na rzeczy. To bestia. Moja duma. Jak masz ochotę, to w lodówce jest piwko.
Dzięki. To o co chodzi?
O.
Potrzebuję kierowcy. Pomyślałam, że się nadasz.
Kierowcy? A jaka jest twoja rola? Będziesz moim pilotem?
Niezupełnie. W wyścigu jedzie kierowca i strzelec.
Tak dobrze strzelasz, czy tak słabo prowadzisz?
Lubię grzebać w silnikach. Jestem w tym niezła. Ale rajdowiec ze mnie żaden. Dasz sobie radę za kółkiem, nie?
Ale to nie będzie twój pierwszy raz.
Bez obaw. Wyjeździłam już kilka okrążeń.
A twój poprzedni kierowca? Wypisał się?
Zginął rok temu. W wyścigu.
Przykro mi. Będę twoim kierowcą.
4 wyścigi. Następne odbywają się...
A jakie?
Płacą za pierwsze miejsce, jakby co.
Dla mnie, bo... Skoro mam prowadzić, to może...
Nie szkoda ci go? Nie tylko szybkość się liczy, o...
Spokojna głowa.
Możemy jechać twoim,
To kiedy?
Żeby się dostać do finału, musimy przejść eliminację.
To znaczy...
Spotkamy się w centrum. Wyślę ci namiary.
Do zobaczenia.
Co masz na pace?
To samo co zawsze, pudła po wszczepach Zetatechu do przepakowania. Gdzie? Przyjeżdżają poczty wyjeżdżają. Ja tylko może.
Też prosisz się o kłopoty? Spierdalaj! Wycofaj się albo porozmawiamy inaczej.
Co jest, jakby ktoś mi wkręcał głowę w imadło.
Wi, wszystko będzie dobrze. Oddychaj. Powtórz jakąś mantrę, policz do 10. Cokolwiek, co pomoże ci się uspokoić. Twój system nerwowy nie wytrzymał. Kołatanie serca, zimny pot. Zaraz przejdzie.
Co ty mi robisz? To jakaś pułapka?
Przeciwnie. To twoja szansa. Wiem, że nosisz w głowie tykającą bombę. Gdybym mogła ją rozbroić już teraz, zrobiłabym to. Ale zaraz poczujesz się lepiej.
Wi, coś tu nie gra. Ona chyba majstruje przy reliku. Kurwa.
Masz rację, Johnny. Ale nic wam nie grozi.
Spierdalaj.
Kiedy obydwoje zajmujemy protokół biochipu, Vi może doznać wstrząsu, tak jak przed chwilą. Muszę cię odciąć.
Co jest, kurwa?
Dla waszego bezpieczeństwa.
Co jest?
Wygłuszyłam go na trochę. Słyszy cię, chociaż nie może odpowiedzieć.
Chyba zaczynam rozumieć. Musisz być netranerką. I to niezłą.
Masz mnie. Łączę się z tobą przez protokół kognitywny Relika. Widzę i słyszę to, co ty. Znajduję się na pokładzie Space Force One. Jest ze mną Rosalind Myers, prezydentka Nowych Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Ja pierdolę. Prezydentka? Ty nie żartujesz.
Nie, nie żartuję. Nasz samolot został zhakowany i obrał kurs na Night City. Wkrótce czeka nas przymusowe lądowanie w Dogtown. Mamy zagłuszoną komunikację. Nie miałam innej opcji niż relik. W tej chwili jesteś naszym jedynym kontaktem na Ziemi.
Naprawdę jest z tobą Rosalind Myers?
Siedzi tuż obok. Już wie o sytuacji.
Samolot został zhakowany.
Mogłabym. Potrzebowałabym 20...
Poważna sprawa.
Chwytam się ostatni. Życie prezydenta przetrwa lądowanie, ale nie Dogtown. Wyciągnie...
Ach, ktokolwiek inny.
Kurt Hansen ma 1000 powodów, dla których chciałby... W pojedynkę nie przejąłby kontroli nad samolotem. Ale to problem.
Mówiłaś, że możesz...
Namiastkę moich... Potrafię cię
Nawet nie wiesz, jak bardzo.
Wiem, Vi. Jesteś przyparty do muru. Dobrze znam to uczucie. No to czas na zaliczkę.
Pociągiem mnie wykorzystują.
Masz na reliku sporo uszkodzonych danych. Usunę je i zrobię miejsce na coś, co ci się bardziej przyda.
To znaczy?
Bojowe oprogramowanie Militechu.
To.
Zobaczysz. To cacko.
Firmware Militechu. No, to jest konkretny soft.
Jak pracujesz dla rządu, to takie zabawki znajdujesz pod choinką.
Już nic mnie nie zaskoczy. Tak szczerze, myślałem, że już mnie nic nie zaskoczy.
To oprogramowanie można ulepszyć. Jak zdobędziesz dane, którymi je nakarmisz, to nauczy się nowych rzeczy. Potrzebujesz analiz bojowych, zapisów walk albo starych akcji. Znajdziesz je w Dogtown.
Najpierw muszę się tam dostać.
Główna brama odpada. Nie masz przepustki. A ja nie ci przygotować fałszywki. Wejdziesz od zaplecza. Najlepiej po cichu. Nie chcemy, żeby ktokolwiek cię widział. Bardzo nie chcemy.
Obym tego nie żałował.
Nie będziesz. Już moja w tym głowa.
Będę przy tobie. Na tyle, na ile mogę.
Ta typiara wpierdala mi się do głowy. Chce coś ode mnie. A każdemu muszę służyć, bo jestem przyparty do muru.
Widzisz budynek za ogrodzeniem? Kiedyś korzystali z niego przemytnicy. Dziś zrobisz to ty. Spróbuj się przekraść albo odwróć uwagę strażników.
Może patrzę kurwa w kartony? Ja rozumiem, że trzeba jakoś ułatwić, ale kurwa aż tak?
Teraz do środka. Poszukaj punktu dostępu do sieci. Dzięki temu będę mogła ci pomóc. Gdzieś tutaj będzie zejście na niższy poziom. Poszukaj. Teraz szukasz pomieszczenia technicznego. Będziesz mógł tam włączyć
Dziękuję bez strachu, niesamowite.
zasilanie.
Jest punkt dostępu, ale bez zasilania.
Spróbuj je jakoś przywrócić. Inaczej nie będziesz miał ze mnie pożytku.
Mam coś.
Tak, Vi. O to chodziło.
Okej, udało się.
Doskonale. Wchodzę do systemów. Przedpotopowe protokoły. Większość danych jest uszkodzona. Sekundka. Podłączam się do jednej z naszych satelit. Zaraz zobaczymy, która z sieci aktywnych w Dogtown ma połączenie z tą infrastrukturą i zainstaluję furtkę. Gotowe.
Dostań się na platformę. Stamtąd zaprowadzę cię do garażu.
Najpierw zhakowałaś relik, potem założyłaś kaganiec Johnemu, a teraz przywróciłaś do życia tę kupę żelaza. Powiedz, kto cię nauczył takich sztuczek?
Jestem analityczką wywiadu NUSA. Szkolili mnie najlepsi w branży. A szkolili, jak miałam 13 lat, kupiłam u Reapera używany cyberdex online. I od tego czasu praktycznie nie wynurzałam się z sieci. Tak mnie zauważyli.
Czuję, że to dłuższa i bardziej skomplikowana historia. Mam rację?
Może.
Suwa.
Wybacz, że pytam wprost, ale to mnie ciekawi. Czemu porwałeś się na akcję w Konpeki Plaza?
Miałem kumpla. Pracowaliśmy razem. Ta robota była dla niego ważna, a on...
Był ważny dla ciebie. Nie wyszedł z tego?
Nie.
Jesteś cały?
Chyba.
Ci zaraz pojawią.
Teraz trzeba chwilę zaczekać. Tak swoją drogą, mieć w głowie upadłą prawie gwiazdę. Musi być męczące.
Nie polubiłaś Silverhanda, co?
Samuraj skończył się na drugiej płycie.
Co teraz?
To jest jeszcze.
O kurwa.
Vi, Rosalind Myers życzy ci powodzenia.
Jak u niej?
Miło, że pytasz. Nakreśliłam jej szczegóły naszego planu. Zareagowała spokojnie, jak to ona. Szklaneczka ginu i niebieski terminarz. Właśnie przesuwa spotkania. Ta kobieta jest nie do starcia.
Tak blisko, tak daleko. Ale fajne to, podoba mi się, taki skrankowo-parkurowy.
Widzę oznaczenia i ani śladu plądrowania.
Sprawdź to, jeśli naprawdę musisz. Mam tylko nadzieję, że to nie jest jakiś niewybuch.
Tak.
Prawie jak w tunelach kolejki Night City wziął. Przypominają mi się moje początki. Szukałam opuszczonych budynków, takich jak ten. Podłączałam się, kradłam prąd, dostęp do sieci. Szukałam ryzykownych zleceń, uczyłam się. Zwykle dostawałam w dupę. Ale parę razy, parę razy naprawdę mi się udało.
Mogłem o czymś przeczytać na plotkarskich BBS-ach?
Biotechnika. Wsiadaj do windy. Ja zrobię resztę. Za chwilę będziesz już w Dogtown. Staraj się tam unikać ludzi Hansena.
Powiedz coś więcej o tym kurcie Hansenie.
Hansen to były oficer Militechu. Jego oddział miał zająć Night City w czasie wojny unifikacyjnej. Zdobyli południowy przyczółek i nigdy się z niego nie wycofali. Zamiast złożyć broń, stworzyli Dogtown. Miasto w mieście.
O, zamienili jedną wojnę na drugą.
Na niczym innym nie zarabia się lepiej.
Sposób nie trzy bazowe siły miał.
Schodami w górę i przez magazyn. Stamtąd trafisz na bazar.
Amunicja! Karabiny! Sprzęt taktyczny.
Całe miasto.
Sprawdź, co trzymamy na zapleczu. Hełmy MaxTacu, prawie nieużywane. Nie wiemy, co się stało z właścicielami.
Kurwa, to jest całe miasto jak Arkań, to miasto jest podzielone.
Masz problem?
Vi, powiedz mi, jak bardzo jest z tobą źle?
A jak ci się wydaje? Posłuchałem nieznajomej netranerki i rzuciłem się na ratunek prezydentce NUSA w najgroźniejszej części Night City. Bo uwierzyłem, że jest dla mnie nadzieja. Nie wiem, co myślisz. Jestem szalony albo zdesperowany, tak?
Nie, Vi. Wręcz przeciwnie. Tak łatwo byłoby się po prostu poddać. Musi być ci naprawdę ciężko. Ale ty walczysz o siebie. Mimo wszystko.
Mam nadzieję, że się nie mylisz.
Głowa do góry. Jesteśmy w tym razem.
Jesteśmy.
Do cholery, co jest?
Nie uwierzysz, co ten chuj powiedział.
No i dogadamy się? Kurwa, kolo.
No dobrze. Teraz musisz się dostać na dach.
Po co?
Dla widoków. I wcale nie żartuję. Zobaczysz, gdzie wylądujemy.
C.
Wsiądź do windy.
Max?
Cholera. Poszło zwarcie. Straciłam dostęp.
I co teraz?
Spróbuj zresetować generator.
Mhm. To nie pierwszy raz. Bez przerwy coś się psuje.
Wszystko tutaj jest stare i pojebane.
Albo twoje hakowanie nie służy sprzętom.
Wreszcie. Winda zawiezie cię na szczyt.
A, na maksie zamknę po drodze. Czy ty...
Zaraz wejdziemy w przestrzeń powietrzną Night City.
Jesteś gotowa? Na przymusowe lądowanie i na to, co potem.
Trudno być gotową na przymusowe lądowanie w takim miejscu jak Dogtown. Ale zwiększam swoje szanse. Mam ciebie.
To jest takie. A, to TT, co robiliśmy zadaja. Ale sztos. Piękne są kadry. Wbijaj na streama.